Afirmacje życia wolnego od stresu. Wypuszczam z siebie cały lęk i wszelkie wątpliwości. Życie staje się proste i łatwe. Wypuszczam z siebie cały lęk i wszelkie wątpliwości. Życie staje się proste i łatwe. Wypuszczam z siebie cały lęk i wszelkie wątpliwości. Życie staje się proste i łatwe. Tworzę bezstresowy świat dla siebie. Tworzę bezstresowy świat dla siebie. Tworzę bezstresowy świat dla siebie. Odprężam wszystkie mięśnie karku i uwalniam wszelkie napięcia w ramionach. Odprężam wszystkie mięśnie karku i uwalniam wszelkie napięcia w ramionach. Odprężam wszystkie mięśnie karku i uwalniam wszelkie napięcia w ramionach. Powoli wdychając i wydychając powietrze, z każdym oddechem staję się coraz bardziej zrelaksowany. Powoli wdychając i wydychając powietrze, z każdym oddechem staję się coraz bardziej zrelaksowany. Powoli wdychając i wydychając powietrze, z każdym oddechem staję się coraz bardziej zrelaksowany. Jestem zaradny i potrafię poradzić sobie ze wszystkim, co może mnie spotkać. Jestem zaradny i potrafię poradzić sobie ze wszystkim, co może mnie spotkać. Jestem zaradny i potrafię poradzić sobie ze wszystkim, co może mnie spotkać. Jestem ześrodkowany i skupiony. Każdego dnia czuję się coraz bardziej bezpieczny. Jestem ześrodkowany i skupiony. Każdego dnia czuję się coraz bardziej bezpieczny.
Jestem ześrodkowany i skupiony. Każdego dnia czuję się coraz bardziej bezpieczny. Jestem spokojny i zrównoważony emocjonalnie. Jestem spokojny i zrównoważony emocjonalnie. Jestem spokojny i zrównoważony emocjonalnie. Dobrze czuję się ze sobą oraz z innymi ludźmi. Dobrze czuję się ze sobą oraz z innymi ludźmi. Dobrze czuję się ze sobą oraz z innymi ludźmi. Jestem bezpieczny, uzewnętrzniając swoje uczucia. Potrafię zachować pogodę ducha w każdej sytuacji. Jestem bezpieczny, uzewnętrzniając swoje uczucia. Potrafię zachować pogodę ducha w każdej sytuacji. Jestem bezpieczny, uzewnętrzniając swoje uczucia. Potrafię zachować pogodę ducha w każdej sytuacji. Mam znakomite relacje z przyjaciółmi, rodziną i kolegami w pracy. Jestem doceniany. Mam znakomite relacje z przyjaciółmi, rodziną i kolegami w pracy. Jestem doceniany. Mam znakomite relacje z przyjaciółmi, rodziną i kolegami z pracy. Jestem doceniany. Jestem zadowolony ze swoich finansów. Zawsze jestem w stanie płacić rachunki na czas. Jestem zadowolony ze swoich finansów. Zawsze jestem w stanie płacić rachunki na czas. Jestem zadowolony ze swoich finansów. Zawsze jestem w stanie płacić rachunki na czas. Bezpieczeństwo finansowe odpręża mnie i sprawia, że mam dobre odczucia co do swojej przyszłości. Bezpieczeństwo finansowe odpręża mnie i sprawia, że mam dobre odczucia co do swojej przyszłości.
Bezpieczeństwo finansowe odpręża mnie i sprawia, że mam dobre odczucia co do swojej przyszłości. Wszędzie otacza mnie atmosfera miłości, w domu i w pracy. Wszędzie otacza mnie atmosfera miłości, w domu i w pracy. Wszędzie otacza mnie atmosfera miłości, w domu i w pracy. Ufam, że poradzę sobie z dowolnym problemem, który może pojawić się w ciągu dnia. Ufam, że poradzę sobie z dowolnym problemem, który może pojawić się w ciągu dnia. Ufam, że poradzę sobie z dowolnym problemem, który może pojawić się w ciągu dnia. Pojmuję, że stres to tylko lęk. Uwalniam się od tej chwili od wszelkich lęków. Pojmuję, że stres to tylko lęk. Uwalniam się w tej chwili od wszelkich lęków. Pojmuję, że stres to tylko lęk. Uwalniam się w tej chwili od wszelkich lęków. Uwalniam się od lęków dzieciństwa. Jestem bezpiecznym i silnym człowiekiem. Uwalniam się od lęków dzieciństwa. Jestem bezpiecznym i silnym człowiekiem. Uwalniam się od lęków dzieciństwa. Jestem bezpiecznym i silnym człowiekiem. Kiedy czuję się spięty, pamiętam, by odprężyć wszystkie mięśnie i organy ciała. Kiedy czuję się spięty, pamiętam, by odprężyć wszystkie mięśnie i organy ciała. Kiedy czuję się spięty, pamiętam, by odprężyć wszystkie mięśnie i organy ciała.
Uwalniam wszelką negatywność w swoim ciele i umyśle. Uwalniam wszelką negatywność w swoim ciele i umyśle. Uwalniam wszelką negatywność w swoim ciele i umyśle. Jestem w trakcie dokonywania pozytywnych zmian we wszystkich sferach mego życia. Jestem w trakcie dokonywania pozytywnych zmian we wszystkich sferach mego życia. Jestem w trakcie dokonywania pozytywnych zmian we wszystkich sferach mego życia.
Mam siłę, by zachować spokój w obliczu zmian. Mam siłę, by zachować spokój w obliczu zmian. Mam siłę, by zachować spokój w obliczu zmian. Jestem chętny, aby się uczyć. Im więcej się uczę, tym bardziej wzrastam. Jestem chętny, aby się uczyć. Im więcej się uczę, tym bardziej wzrastam. Jestem chętny, aby się uczyć. Im więcej się uczę, tym bardziej wzrastam. Bez względu na swój wiek, zawsze mogę się uczyć nowych rzeczy i robię to z wiarą w siebie. Bez względu na swój wiek, zawsze mogę się uczyć nowych rzeczy i robię to z wiarą w siebie. Bez względu na swój wiek zawsze mogę się uczyć nowych rzeczy i robię to z wiarą w siebie. Medytuję regularnie i czerpię z tego wielkie korzyści. Medytuję regularnie i czerpię z tego wielkie korzyści. Medytuję regularnie i czerpię z tego wielkie korzyści. Zamykam oczy, mam pozytywne myśli i wdycham oraz wydycham dobro. Zamykam oczy, mam pozytywne myśli i wdycham oraz wydycham dobro. Zamykam oczy, mam pozytywne myśli i wdycham oraz wydycham dobro.